Biegającego Saszę zauważyliśmy przypadkiem, filmując część wietnamską stadionu. W pierwszej chwili nie mogliśmy się zorientować, o co chodzi. Wyjaśnił to nam nasz ochroniarz. Sasza na chwilę odstawił dwie torby, dobijając targu z Wietnamczykiem. To wystarczyło. Torby zniknęły. Sprzedawcy często widzą złodziei. Bardzo rzadko jednak reagują. Nie chcą narażać się na odwet. W rozpaczliwym bieganiu Saszy widać bezradność walczącą ze zrywami nadziei na odzyskanie swojego towaru. Jego wartość to czasami kilkaset dolarów. W którymś momencie Saszę potrąca mężczyzna w żółtej koszulce, który wskazuje mu, jak się okazuje, fałszywy kierunek. Jest bowiem jednym z nich. Sasza zachował się z desperacją i odwagą, rzucając się na grupę złodziei. Nie zdaje sobie sprawy, co mogło mu grozić. Nie wytrzymuje w końcu nasz ochroniarz i rzuca się na pomoc. Sasza ma dzisiaj dużo szczęścia. Tam, gdzie są pieniądze, tam są i złodzieje. Złodzieje są wpisani w stadionową społeczność jako niemal naturalna i nieunikniona część.